Dzień dobry, witam serdecznie, Jaja w słoiku. Dzisiaj powiemy sobie o takim ciekawym elemencie, który w pewien sposób bardzo mocno wpływa na mężczyzn, a mianowicie tego, że w pewien sposób niekiedy nie dajemy sobie rady, mamy przeciążenie umysłu, czy to w pracy, czy to w szkole, w zależności gdzie kto przebywa, czy to w małżeństwie, czy to przy dzieciach. Dochodzi do takiego pewnego przełamania, w którym my tak osobiście jako mężczyźni nie dajemy sobie rady. Mało tego, zaczynamy w pewien sposób to rozwiązywać, próbujemy się z tym pogodzić gdzieś tam wewnętrznie, próbujemy rozwiązać to siłowo, czy to właśnie odreagowując jakimś sportem, czy próbując po prostu uciec od całego tego zgiełku tego tematu, ale nie za bardzo to pomaga, tak? Jakby na dłuższą metę nie jest to skuteczne, oczywiście jak najbardziej pożyteczne, ale niestety w dłuższej perspektywie nie sprawia to po prostu żadnej satysfakcji. I mało tego, męczymy się, coraz bardziej się wysilamy, męczymy się i po prostu nie potrafimy dojść ze sobą do ładu, bo cały czas gdzieś tam te problemy, czy to w małżeństwie, czy to właśnie w pracy, gdzieś wywalają się po prostu na zewnątrz. I co należy w takim temacie robić? Trzeba się zastanowić, czy mamy tak zwaną męską grupę, czy mamy mężczyzn wokół siebie, z którymi takie tematy jesteśmy w stanie przegadać. Nie polecam absolutnie tego robić, żeby przegadywać takie rzeczy z małżonkami, ponieważ to będzie doprowadzać do frustracji tego małżonka. Czyli w perspektywie długoterminowej, jeżeli wyznaczycie sobie jako psychologa swoją żonę, to niestety na nią przeleje się cała ta gorycz twojego zmęczenia. Jak najbardziej ty być może się uspokoisz w pewien sposób, ale rozlejesz to dalej. Przy takiej męskiej grupie, której spotykacie się, dajmy na to 4-5 osób, jako mężczyźni, którzy widzą w pewien sposób całą twoją sytuację z lotu ptaka, potraficie to w dosadny sposób przekazać sobie, czyli w brutalny, męski sposób, że tak powiem, wyciągnij jaja ze słoika i postaw się. Bardzo łatwo rozwiążecie ten problem. Dlaczego zachęcam? Niestety wiele osób w dzisiejszych czasach w internecie nie ma takiej możliwości, żeby porozmawiać z kimś. Wszyscy są jednak zamknięci w sobie. Mało jest tego zaufania wśród właśnie innych mężczyzn. Dlatego ja też spróbuję otworzyć taką próbną grupę dla mężczyzn. Jeżeli jesteś mężczyzną w związku długoterminowym i chciałbyś poprawiać swoje relacje z kobietami, napisz do mnie na maila, który będzie umieszczony poniżej, jajawsloiku@gmail.com. Dziękuję, życzę miłego dnia, cześć.